Dzień dobry wszystkim. Jeśli żyjecie pod kamieniem lub pod jakimkolwiek miejscem, gdzie nie ma dostępu do internetu albo nawet do Gazety Wyborczej, powiem wam jedno. Jest pandemia. Jest pandemia, jest... <coughs> Trzeba nosić maski. Trzeba nosić maski, które można rysować korektorem. Nieźle, nie fajnie, bo ludzie robią i albo siedzą w szpitalach, więc no. Ale przychodzi coś jeszcze gorszego, jak przynajmniej dla mnie, oprócz <clears throat> przychodzi szkoła przez internet. Znaczy nie zawsze i nie u każdego, bo na przykład kiedy nie ma tak dużo <clears throat> zarażeń, to można jeszcze chodzić do szkoły, tylko trzeba nosić maseczki i co 5 minut dezynfekować ręce, ale że jest więcej, <clears throat> to trzeba siedzieć w domku. I ja to właśnie robię. Tak, wracajmy do tematu szkoła przez internet. Można mieć szkołę przez internet przez kilka sposobów i wymówię wszystkie, jak je przeżyć, jak je zdać, żeby nie było. Sposób pierwszy, sposób, który kierowałam się w tamtym roku i teraz i przez chwilę w tym roku, czyli przez e-maila lub przez stronę internetową, stronę szkolną. Jeśli macie na przykład Librusa, Wulkana czy jakąkolwiek stronę szkolną i na niej wysyłają wam zadania, to macie prosto. Możecie brać zadania z internetu, możecie wysyłać je w danym terminie i no, ale jest tutaj kilka takich małych wskazówek, które mogę wam dać, ponieważ miałam cały jeden semestr szkoły przez internet i teraz chyba jakiś tydzień taki tej takiej właśnie szkoły. Po pierwsze, nie bądźcie lenami. To, że nie macie przez kamerkę, nie znaczy, że was to odciąga od robienia lekcji. Może w tamtym roku było tak ustawione na przykład w Polsce, że wszyscy zdali, nieważne czy mieli złe oceny czy nie, bo to było nowe dla uczniów i w ogóle. A na przykład w tym roku jest inaczej, bo już to przechodziliśmy, już wiemy. Shut the fuck up. Jak mówiłam, i tak będą szczekać, jak mówiłam, teraz już nie będzie żadnej litości, jakby to można powiedzieć, więc przyłóżcie się, proszę was, do pracy. Ja sama w tamtym roku obniżyłam się, bo w ogóle nie wysyłałam zadań na Librusa i jakby już nawet panie zaczęły widzieć i jakby dostawałam jedynki i po prostu miałam jakieś tam, <laughs> no, mama mi mówiła, że mogę iść nawet do poprawczaka czy coś tam. Choć to nieprawda, ale wzięło mi to do nauki i jestem w siódmej klasie. Jeszcze żyję. No i też Za bardzo nie polecam cały czas tylko brać z internetu, bo czasami jest tak, że jak jest się w krótszy czas w kwarantannie i w szkole przez internet i nie ma żadnych testów, tamten ten, mogą zrobić wam testy, jak się wrócicie do szkoły. Więc lepiej, nawet jeśli bierzecie z internetu, bo wam się nie chce, to lepiej pod koniec kwarantanny trochę tam się pouczyć, może obejrzeć te filmiki, które nam wysyłają, bo ja ich nigdy nie oglądałam, i sobie przypomnieć, bo lepiej być gotowym na wszystko, niż nie być gotowym na nic. Ale w tamtym roku znaczy w tym roku po tych zdalnych nie było żadnych testów, ale coś tam pani gadała, choć nic się nie stało i się cieszę. I to w sumie wszystko. Wysyłanie przez Librusa, e-maila, Wulkana niż jakieś inne stronki szkolne lub może nawet przez grupę klasową, nie wiem jak to u jakiej szkoły, ale to nie jest takie trudne. Ale teraz dam wskazówki dla tych, co mają przez kamerę. Dlaczego? Bo sama już mam drugi tydzień przez kamerkę. Może nie jestem aż taka doświadczona, bo nie byłam tyle na kamerkę niż na właśnie stronach szkolnych i tak dalej, ale na kamerkach jest więcej wskazówek, które mogę Wam podać, które może są pomocne. Pierwszą zasadą, chodźcie na nie. Ja mam przez Teamsa, może Wy macie przez Zooma, Google Meet, nie wiem, ale u mnie jest tak, że ktoś nie przychodzi na te spotkanie, to tak jak nie byłby nieobecny, a jak się spóźni, to tak jakby się spóźnił i można dać usprawiedliwienie, ale przecież <laughs> na pewno twoja mama nie będzie miała na to wyrąbane i takie
A dobra, nie idź sobie, napiszę ci, że się źle czułaś.
Jakby jak na przykład nie wysyłać zadań na Librusa, czy tam na cokolwiek, to tak jak nie chodzenie na te całe spotkania. I dla mnie to nie jest jakby dobre, bo też może się okazać, że nagle będzie test, a na przykład ja teraz mam normalnie testy z działów albo jakieś kartkówki przez internet, więc lepiej chodzić na te lekcje, niż zostawać sobie, bo ci się nie chce. Po drugie, don't be shy. Nawet lepsze jest gadanie przez kamerki, bo jakby nie widać cię i to nie jest takie tak, że jakby czujesz, że wszyscy się na ciebie patrzą, bo nikt na ciebie nie patrzy, bo zazwyczaj są włączone kamerki, ale nie wiem, jak to jest w innych szkołach, krajach, I don't fucking know. Dla mnie to nawet jakby ja się trochę wstydzę. Ja nie lubię odpowiadać. Ja w ogóle, ja nigdy nie lubiłam odpowiadać na te, nawet normalnie w szkole, więc ja po prostu jestem antisocial. Pewnie przez to, że byłam w kwarantannie. Znaczy wszyscy jesteśmy taki, no. No, więc mówiąc, Don't be shy, even though I am shy, ale jeśli chcesz sobie zyskać dodatkowe punkty za to, że na przykład zrobisz, powiesz, albo jesteś aktywny, bo raz nawet wiem, że chyba moja koleżanka z klasy właśnie na kamerkach dostała szóstkę, bo jest aktywna, więc <laughs> próbuję z niej brać przykład, ale ja sama nic nie umiem. Po trzecie, lepiej nie wywalajcie ani nie wyciszajcie nauczycieli. No niby to jest takie, o kurde, fajne, śmieszne, beka, XD lol, LMLO, alalala. Ale moja klasa wyciszała i wyrzucała. Znaczy raz chyba wyrzuciła nauczyciela, tak to się ciągle byśmy wyciszali i tak dalej. I jakby nasi nauczyciele to zauważyli. W Teamsie można usunąć tą funkcję, no nie, że można być tylko uczestnikiem i nie można jakby brać udziału. Nie ma żadnych takich ciekawych funkcji, nie? Nie można się wyciszać, nie można wyrzucać, nie można udostępniać swojego pulpitu i tak dalej, i tak dalej. Było tak, że była jakby taka przerwa pomiędzy lekcją a lekcją i my jeszcze siedzieliśmy, jakby sobie gadaliśmy i tam ktoś nagle zaczął nas wyciszać i wszyscy myśleli, że to ja. Bo ja siedziałam cicho. A takie kuwa, kuwa ludzie, ja sama zostawałam wyciszana, więc jak to mogę być ja? One takie, nie, to na pewno Ola, a może Nikola, bo Nikola też siedzi cicho. I nie wiem w ogóle, o co chodzi dziewczynom z mojej klasy. Dobrze, że ja nie wiedzą, że mam kanał na YouTubie, bo akurat o nich mogę sobie tutaj gadać i nikt się nie wkurzy. Nie dość, że czasami wyciszenie nawet niszczy relacje z klasą. Wyciszenie właśnie może was dać w ten. Pewnie jakbyśmy dalej wyciszali, bo czasami dalej to robimy, to pewnie zaczniemy dostawać minusy, więc jeśli w waszej szkole jest tak, że są takie strasznie czepiające się nauczycielki, to lepiej nie zadzierajcie z nimi. Pani, pani! Twoja klasa mnie wycisza. Nie daje mi prawa do mówienia. Niech pani ich wywali. Niech pani ich na stosie spali. Bo jak ja się zabuzuję, to pokażę pani, co ja zrobię. Jezu Bysiu! Jezu Bysiu. I już nie będzie tak śmiesznie. Anyways, i chyba ostatnia jako taka wskazówka. Miejcie jakieś fajne profilowe. <laughs> Na przykład na Teamsie można sobie zmienić profilówki. Choć moja nauczycielka od historii, pozdrawiam, i od plastyki, Zabroniła nam mieć fajnych profilówek, ponieważ nie może się połapać, kim jest kim. Choć widocznie pod profilówką widać, kto mówi, więc nie wiem, w czym jest problem. Sama pani dyrektor, mieliśmy informatykę, bo akurat informatykę mamy z dyrką. Sama pani dyrektor nic nie mówiła na nasze profilowe, a ta się wtrąca, że będzie nam dawała uwagi, bo się nie słuchamy, bo mamy profilowe ustawione. Ja mam takiego zarąbistego skalamara, nie? Nie wiem, czy mam jeszcze zdjęcia, ale jeśli mam, to wam to tutaj pokażę. Jeśli nie, to wstawię po tym i po prostu wyszukam. Jest on taki zarąbisty, normalnie to jest tym, jakie to robię sobie zdjęcie w lustrze. Ja nie wiem w ogóle, jakie to jest w ogóle, jakieś, ja nie wiem w ogóle, ja nie wiem w ogóle, co to jest, bo muszę ją, trzeba ją prowadzić do sądu, na stosie ją spalić, nie no. Więc jeśli nie macie żadnych nauczycieli, to się przyczepiam do profilowych na Teamsie czy na kimkolwiek, bo nie wiem, innych też można mieć profilówki. Dawajcie sobie fajne, nie wiem, K-pop stany z mojej klasy mają K-popy. Ja mam z Martą, pozdrawiam Martę. My mamy, ona ma Patryka, ja mam Skalmara. Ja też miałam Patryka, ale uznałam, że Skalmar lepszy. Dam Skalmara. Dwie dziewczyny mają z Harry'ego Pottera. Też pozdrawiam. No i ogólnie są fajne rzeczy. A nie! Bo se pani pójdzie, se pani przyjdzie i se pani powie nie. Więc to będzie dzisiaj wszystko na ten odcinek. Wzięłam to bardziej w humorystycznym stylu, ponieważ Ewa, pozdrawiam Ewę, powiedziała mi, że w tamtym odcinku trochę przynudzałam, bardziej się wyżalałam, niż mówiłam story time, więc postanowiłam, że dzisiaj wezmę to trochę bardziej w humorystyczny sposób, ponieważ mój kanał ma być głównie humorystyczny, żeby wasze krzywe mordy zadowolić, żebyście się poszczali ze śmiechu. O tak. Spróbuję też nagrać kiedyśkolwiek filmik z Among Us, bo jakby jeśli nagrywam, to jakby i kiedy już nagram i wchodzę w nagranie, to mi się pokazuje nagranie, które nagrywałam przedtem. Jakby nie pokazuje mi tego nagrania. To nagranie sobie leci w dupie chyba gdzieś mam mnie i sobie tak, nie wiem, gdzieś odlatuje. Więc dzisiaj też spróbuję nagrać Among Us i dzisiaj na pewno ten wrzucę, a ten Among Us wrzucę kiedy indziej, ponieważ no. Więc życzę Wam wesołego weekendu. Trzymajcie się zdrowo, noście te jebane maski. Do widzenia.